Cieszę się, bo mój partner jest bardzo pracowity i zaangażowany, a to dla mnie jest zawsze najważniejsze, bo całą resztę można zrobić.
Agnieszka Kaczorowska, która wraca do Tańca z Gwiazdami. Oficjalnie.
Oficjalnie tak.
Jak się z tym czujesz?
Bardzo dobrze, gdybym się nie czuła z tym dobrze, to bym nie wracała. Ja robię te rzeczy, do których jestem przekonana, które czuję w tym momencie i bardzo poczułam, kiedy ta propozycja wróciła, że bardzo chcę potańczyć, bardzo potrzebuję tego tańca teraz. Taniec jest dla mnie taką formą wyrażania siebie, formą, w której czuję się najlepiej i po prostu chce mi się tańczyć.
Ty w sumie zawsze mówisz o tym, że ten taniec gdzieś był, gdzieś z tyłu głowy go miałaś i teraz świetnie, że będziemy mogli to oglądać w każdą niedzielę. No i właśnie, jak idą przygotowania do tego tańca?
One się dopiero zaczęły, bo w ogóle pary dopiero zaczynają teraz. My zaczęliśmy kilka dni wcześniej, bo ja mam ferie z dziewczynkami, których nie chciałam odwoływać i jadę z moimi córeczkami na kilka dni na Mazury. I chciałam ten czas trochę wcześniej odrobić. A jak wrócę, no to będziemy cisnąć jeszcze, jeszcze, jeszcze mocniej. To jest taki dopiero początek, to tak się poznajemy. Ja szukam klucza do tej osoby, bo
Ale wiesz, też jesteś profesjonalistką i możesz od razu powiedzieć, że o, ta osoba dobrze tańczy, a z tą osobą będę musiała naprawdę włożyć bardzo dużo wysiłku i pracy, żeby zatańczyła.
w tym programie zawsze trzeba włożyć bardzo dużo wysiłku i pracy, bo trzeba się naprawdę świetnie zaprezentować, a kiedy uczy się mężczyznę, mężczyznom tak wszystko od tak nie przychodzi. Natomiast cieszę się, bo mój partner jest bardzo pracowity i zaangażowany, a to dla mnie jest zawsze najważniejsze, bo całą resztę można zrobić.
Jak będziesz się czuła, będąc oceniana przez też jurorów co tydzień? Bo wiesz, ty...
To nie ja jestem oceniana, tylko gwiazda przede wszystkim. Oczywiście nasza wspólna praca, nasze wspólne show, tak, jasne. I mam nadzieję, że to wszystko, co będziemy przygotowywać, będzie poruszało serduszka i jury, i widzów przed telewizorami, bo dla mnie w tańcu emocje są <laughs> bardzo, bardzo ważne. Technika też oczywiście, ale emocje, ta historia, którą przekazujesz, czy to coś robi z drugim człowiekiem, bo to jest jednak też forma artystyczna. No ale jednak od tej strony takiej technicznej to jury, które tam siedzi, no to ocenia przede wszystkim gwiazdę.
No właśnie, ale też jako aktorka masz ogromne doświadczenie i czy to aktorstwo wykorzystasz gdzieś w tym tańcu, w tym programie?
Zawsze wykorzystywałam, tak w każdej edycji, której tańczyłam, bardzo... W ogóle cudownie jest pracować z aktorami, bo kiedy ja z tym takim aktorskim też, z tą swoją aktorską działalnością, w połączeniu w parze z aktorem, my możemy sobie stworzyć małe spektakle taneczne. Ja to kocham robić, naprawdę, po prostu Jakby stajemy się bohaterami, wymyślamy sobie całą historię, podkładamy do tego jakby muzykę, a w zasadzie podporządkowujemy się pod tą muzykę i robimy z tego jakąś tam fabułę, którą przekładamy na taniec, więc to jest coś cudownego. Ja naprawdę kocham to.
Czy Agnieszka Kaczorowska się stresuje trochę tymi live'ami?
Oczywiście, że tak. Ja zawsze się stresuję i dopóki się będę stresowała, to znaczy, że wszystko ze mną jest w porządku, bo to naturalne, bo to ludzkie i uwielbiam tę adrenalinę. Na szczęście ja przez to pewnie, że od dziecka jakby w tym wszystkim jestem i występuję, tak ogólnie mówiąc, potrafię sobie z tym stresem tak radzić, że on mnie motywuje, ja go wykorzystuję, biorę i zazwyczaj potrafię sobie z nim poradzić, a nie paraliżuje mnie. No ale to jest doświadczenie, to są lata. Wierzę, że tańcząc z aktorem właśnie, on też mając to doświadczenie, czy to przed kamerą, czy w teatrze, no jakby sam live, sam moment tego, że to jest na żywo, go nie zestresuje za bardzo.
Ja też bym chciała poruszyć trochę inny temat, a propos Królowej Przetrwania.
Ale jesteśmy na konferencji Polsatu, więc gadamy o tym, co tutaj.
Okej, dobra, jasne, jasne. No to słuchaj, wracając jeszcze do tego tańca, jak mogłabyś ocenić swojego partnera tanecznego, którego dostałaś? Czy on, no bo jest aktorem i na pewno gdzieś miał doświadczenie taneczne w szkole aktorskiej.
Coś tam próbował, tak, i to rzeczywiście czuję, że on jest skoordynowany i jakoś tam pomalutku, <laughs> małymi kroczkami, ale łapie te kroki. Zobaczymy na przestrzeni czasu. Trudno jest to ocenić tak naprawdę od razu.
Czy to nie jest tak, że oni mają łatwiej aktorzy, którzy są właśnie po szkole aktorskiej, mieli zajęcia z tańca, a są porównywani z osobami totalnymi laikami w Tańcu z Gwiazdami?
To bardzo zależy od człowieka, od tego, jaką ma, bo wiesz, są aktorzy, którzy w ogóle nie mają koordynacji ruchowej. Są tacy i to bardzo znani, <laughs> którzy nie tańczyli jeszcze w tym programie i którzy absolutnie się nie nadają do tańca. Oczywiście każdy może nauczyć się tańczyć, ja zawsze to powtarzam, natomiast no jakby przepaść jest, więc to wszystko dotyczy jednostki, tego, czy się ktoś przykładał do jakichś tam zajęć. Natomiast ja bym nie porównywała aktorów do innych dziedzin, bo na przykład sportowcy mają to, że genialnie odnajdują się w tym ferworze treningowym, bo tańczyłam z Łukaszem Kadziewiczem, siatkarzem, i on jakby jego nie dało się zajechać, bo on był przygotowany.
Kondycja.
Kondycja, ale przede wszystkim takie podejście do treningu, że po prostu dajesz z siebie 150% za każdym razem. Z ludźmi z innych profesji, no to wiesz, każdy ma swoje wyzwania, więc to trudno tak porównać. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to że na pewno mężczyznom jest trudniej w tym programie niż kobietom. Ponieważ choć kobieta też musi się oczywiście pewnych rzeczy nauczyć, tak w tej ramie na przykład standardowej, to kobieta tak, wiesz, wejdzie sobie w tę ramę, nauczy się paru rzeczy i jak coś tam jej się zepsuje, to ten partner jej pomoże i naprawi. Kobiecie tancerce jest o wiele trudniej naprawić uczącą się gwiazdę męską.
No tak, bo ty musisz tą ramę gdzieś tam pomagać, tak?
Wypełnić. No i jest to, i dlatego też na przestrzeni wielu edycji możemy zauważyć, że mężczyźni rzadziej wygrywają ten program. I nie dlatego, że mają mniejsze predyspozycje, tylko jest po prostu im trudniej.
Ale my będziemy trzymać za ciebie bardzo, bardzo mocno kciuki za twoją parę. I tutaj jeszcze, słuchaj, ostatnie pytanie. Kogo się boisz najbardziej ze jury?
Z jury? Ja się niczego nie boję. Naprawdę, wiesz, czego ja się boję? Właśnie już komuś tu mówiłam, że tego, czego się boję najbardziej w tym programie, czego najbardziej nie lubię w tym programie, to są zdjęcia fotoreporterów podczas tańca, którzy zaglądają swoimi aparatami pod sukienkę i nie jest to po prostu ani korzystne, ani przyjemne.
Okej, to w takim razie ja ci życzę, żeby było jak najmniej tych zdjęć.
A ja życzę wam, żebyście nie wybierali tych zdjęć i ich nie publikowali. Dziękuję.
Dzięki wielkie.